Księże biskupie Piotrze, biskupie Kazimierzu, ojcze opacie, czcigodni bracia kapłani, diakoni, alumni, siostry zakonne, ukochani w Chrystusie Panu, dziś tu zgromadzeni i przed mszą świętą w sposób szczególny przywitani przez księdza prałata Jana. Dziś Kościół oddaje cześć Najświętszej Rodzinie, Jezusowi, Maryi i Józefowi. Czyni to od wieków w oktawie świąt Bożego Narodzenia. My wiemy, że rodzina jest najwspanialszą wspólnotą darowaną przez Boga przychodzącemu na świat człowiekowi. Tylko w rodzinie może znaleźć przyjęcie, miłość, ciepło, pokarm, bezpieczeństwo, nauczyć się poszanowania rodziców, czci dla przodków, szanować pamięć przeszłości i poznawać Boga. Nie zdało egzaminu stadne wychowanie w komunistycznych krajach, gdzie zabierano rodzicom dzieci, na przykład na Kubie czy u naszych sąsiadów w DDR. Tak totalitaryzm produkował janczarów. Smutną koniecznością są domy dla dzieci porzuconych. Tam, mimo troski ludzi, wyrastają sieroty. Nie wystarczy kąt na zamieszkanie, nie wystarczy ubranie, nie wystarczy jedzenie. Potrzebny jest dar mamy i taty, dar rodziny, której dziecko zasypia, bo bezpieczeństwo stwarza mu serce. Tak było, jest i będzie w Europie, Azji, Afryce i wszędzie. Tak jest w czasie pokoju i w czasie wojny, w czasie pomyślności i w czasie głodu, na wiosce i w mieście. Z wielką radością w dzisiejsze święto przychylam się do prośby księdza prałata Jana, proboszcza parafii, i ustanawiam przy tutejszej odnowionej świątyni sanktuarium świętego Józefa, opiekuna rodziny. Wchodzących do świątyni wita obraz Najświętszej Rodziny i zaprasza, by zatrzymać się nad tajemnicą Bożego Daru, jakim jest rodzina, i prosić, by na ziemi świętokrzyskiej każda rodzina była w poważaniu i w cenie. Nie tylko rodzina własna, ale i sąsiadów. Dlaczego świętego Józefa wybierasz na opiekuna rodzin? Czy Jezus nie poradzi? Czy Maryja wybrana przez Boga jako matka Jezusa nie jest bliższa Bożej łaski? To wszystko jest zgodne z teologicznym wyczuciem. Ale na opiekuna Najświętszej Rodziny Bóg powołał Józefa, cieślę z Nazaretu, który stworzył Jezusowi prawdziwy rodzinny dom.
On z woli Boga został opiekunem Bożej rodziny. A kwalifikacje? Święty Łukasz napisał, że Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Święty Józefie, jak wszedłeś w tajemnicę Bożych planów? Nie zapowiadali ciebie prorocy. Nie wspominało o tobie pismo. O Maryi w zaraniu ludzkości mówi Bóg, oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwą go imieniem Emmanuel. O tobie nie ma ani słowa. Czym zasłużyłeś sobie, by stać się przy Synu Bożym, by pełnić rolę cienia Ojca? Drodzy bracia, to wy tak myślicie. Usiłujecie wprowadzić swoich bliskich na stanowiska. Z Bogiem tak nie jest. A o Bogu nauczył mnie mój ojciec Jakub. Niech imię Jego będzie pobłogosławione. On moim wargom przekazał niezapomnianą modlitwę: pamiętaj, Izraelu, Pan Bóg Twój Bogiem jedynym jest. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całej duszy Twojej. Każdy dzień witałem tymi słowami. Każdy dzień żegnałem tym wersetem. Był nauczycielem mojego zawodu. Kochałem drzewo, które trzymałem w dłoni. Byłem naśladowcą Pana Boga, który stworzył świat. Jakaż to radość oddać komuś gotowy dom, gdzie mieszkać będą ludzie. Nie zasłużyłem sobie niczym na wybranie. Kto pomyślałby o wybraniu? Modliłem się zawsze o przyjście Mesjasza. Wołałem z całym wierzącym narodem. I tak spotkałem piękną Miriam. Zapadła głęboko w moje serce, w moje oczy i w moją duszę. Tęskniłem za jej widokiem. Jej postać miała coś z modlitwy. Jej dusza promieniowała modlitwą. Modlitwa coraz bardziej zbliżała mnie do młodej Miriam. Bóg stawał się coraz bardziej przychylny. Spod moich ciesielskich rąk wychodziły rzeczy radosne. Kochałem wówczas cały świat. Chciałem ci poradzić, jeśli posłuchasz. O dobrego męża, o dobrą żonę trzeba się modlić. Nie mówię o bogatego męża, o człowieka na stanowisku, ale o dobrego człowieka. Zawierz Bogu i Jego miłosierdziu. Chcesz najważniejszy wybór życiowy dokonać za radą wróżki, zmysłów, bez rodziców, bez Boga? Nie lekceważ Boga. Mówi ci opiekun Bożej rodziny.
To za bardzo sielankowe. My jesteśmy uwikłani w kryzys. Przeżywamy wstrząsy polityczne. Za chlebem musimy jechać za granicę. Rozłąki, samotność, potrzeba kogoś bliskiego, zdrady, podejrzenia, intrygi. Słuchaj, bracie, to żadna nowość. Świat zawsze był pełen kryzysów, pełen walki, pełen niesprawiedliwości i pełen wyzysku, pełen głupoty rządzących, pełen samotnych mężczyzn i kobiet. Chciałem ci powiedzieć o moim tragicznym doświadczeniu. W sercu miałem już piękny, bogato zbudowany dom dla Miriam. Dom zbudowany z rozwagi, pracowitości, pobożności, Bożej bojaźni, życzliwości, wstrzemięźliwości, prawdomówności i braku zakłamania. Okazało się, że do wymarzonego domu miałem wprowadzić Miriam, noszącą w łonie nie moje dziecko. To takie trudne. Jak zrozumieć, że ktoś uwiódł Miriam? Jak zgodzić się na cudze dziecko? Sen był dla mnie wybawieniem. Po śnie doszedłem do siebie i w głowie miałem tylko jedno wołanie: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi. Nie bój się. Nie bój się zagadkowej Miriam. To był głos mojego Boga. Głos Boga mojego Ojca. Boga wszystkich patriarchów. Wiesz, co się stało? Wziąłem Miriam do swego domu. Czy wiesz dlaczego? Bo posłuchałem Pana Boga. Kto słucha Pana Boga, ten nie opuszcza matki swoich dzieci, nie odchodzi od męża. Słuchajcie, Polacy, 30% małżeństw rozwodzi się. Większość z nich nie słucha Pana Boga. Nie modli się, nie umie przebaczać, lekceważy przykazania. Pana Boga odesłano na urlop do swego małżeństwa. Słuchaj, bracie świętokrzyskiej ziemi. Posłuchałem Pana i nie straciłem Maryi. Mało to, trzymałem w objęciach Mesjasza. Kto Boga słucha, ten niczego nie straci. Stałem się obrońcą Bożej rodziny. Będę opiekunem Twojej, jeśli chcesz. Drogi bracie świętokrzyskiej ziemi, nie myśl, że wystarczy ślub, mieszkanie, pieniądze. One mają się nijak do zagrożeń, które czyhają. Posłuchaj. Kto by pomyślał, że po wizycie znamienitych, bogatych gości Dalekiego Wschodu będę musiał uciekać z Jezusem do Egiptu przed nienawiścią Heroda. Obroniłem Jezusa, bo znów posłuchałem Pana Boga.
Święty Józefie, co nam chcesz powiedzieć, zabierają daleką drogą Jezusa i Marię? Chcę dziś powiedzieć ojcom rodzin, że na nich spoczywa obowiązek obrony dzieci i żon. Kto będzie bronił życia, gdy kobiety jednoczą się w feministyczne organizacje, by wyzwolić się z macierzyństwa, by mieć swobodę usuwania ciąży? Kto będzie bronił życia, gdy szeregi współczesnych Herodów i Herodiad, także w Polsce, gardzi życiem dziecięcia? Ten obowiązek spoczywa na was, ojcowie. Ojcowie, stańcie w jednym szeregu, by bronić rodziny. Ojcowie wszystkich rodzin, sakramentalnych i bez sakramentu, stańcie razem w obronie rodziny przed współczesnym Herodem, który nosi na imię genderyzm. Niestety, wymyślili go seksuolodzy. Święty Józef wraz z Marią bronią Jezusa przed szalonym Herodem. Rodzice, kochani, brońcie dzieci przed współczesnym okrutnym Herodem. Macie do tego prawo. Kto daje dzieciom jeść? Partia? Koalicja? Kto kupuje ubrania? Ministerstwo? Kto kupuje książki, pomocy naukowe? Dziennikarze? Lobbyści? Kto płaci w Polsce podatki? Czy tylko niewierzący obywatele? Kto jest pracodawcą w szkole podstawowej, gimnazjach, liceach? Czy nie wójtowie, burmistrzowie, prezydenci? Czy nie są ojcami i matkami? Naśladujcie świętego Józefa. Gdy obronicie rodzinę, obronicie ojczyznę, obronicie Betlejem, gdzie narodził się Bóg człowiek. Mówi do was opiekun rodziny Jezusa, który nie bał się banicji i nie bał się wygnania. Nie ma ceny, którą należałoby zapłacić za ratowanie rodziny. Święty Józefie opiekunie, byłeś przy narodzinach Jezusa jako cień. Troszczyłeś się o dorastającego Jezusa i dałeś mu dom, prawdziwy ludzki dom. Byłeś cieniem Ojca. Nadałeś imię Jezusowi w imię Boga Ojca. A dalej Ewangelia milczy. Józef pozostał w cieniu Ewangelii. Poszedł jak wszyscy ludzie na spotkanie do domu Ojca. Czy można dać upust wyobraźni?
I zobaczyć, jak cień Ojca spotyka Boga Ojca. W tym spotkaniu odprowadził go Jezus i powiedział: oto twój cień, Ojcze. Zbudował mój ludzki dom, gdzie była czułość ludzi i miłość Boga, gdzie nie było samotności ani sieroctwa. Przy łożu śmierci stała być może Miriam. Pamiętała każdy moment trudny i zwiastowanie, i walkę ze śniem, i wdzięczność, że się nie bał. A potem cień rozpłynął się w samym Bogu i tak zaczął promieniować, rzucać światło na same ojcostwo. Taki Józef jest dzisiaj patronem naszych rodzin. Święty Józefie, sprawiedliwy, odważny wychowawco Syna Bożego, bądź opiekunem świętokrzyskich rodzin. Amen.